Ty, Radzio, czemu ty Platformy nie lubisz?
Bo Platforma Obywatelska rządzi nami bardzo
No.
To jest
źle,
A dlaczego?
człowiek roku.
doprowadza do upadku naszego polskiego państwa i polskiej gospodarki.
Do czego? A myślisz, że gdyby PiS rządził, byłoby lepiej?
A jakby nie było gospodarki, to co, kurwa?
Radzio, to myślisz, że PiS by lepiej rządził?
Winnetou.
Zdecydowanie PiS lepiej.
Tak?
Tak.
A przypomnieć ci, co się działo za czasów PiSu?
No dawaj.
No to może lepiej nie, bo lista by była długa i by klatek nie starczyło w filmie.
Dawaj, dawaj, chociaż na jedną klapkę. Dawaj.
Radzio, zobacz. Rządzi Platforma i dzięki temu, tak jak wszystkie kraje w kryzysie spadły nisko, tak Polska się utrzymuje na tym chujowym miejscu, bo się utrzymuje, ale za czasów, gdyby rządził teraz PiS, stary, to my byśmy kurwa nie mieli nawet gdzie na plan wyskoczyć, bo kurwa by nie było żadnych produkcji, kurwa nic by Radzio nie było.
No nic by nie było.
Parodii.
Agencje by poupadały,
A właśnie, że byłyby
Co?
Winnetou.
produkcje, byłaby na przykład,
Tak?
Ładnie, pięknie cacy, poupadałyby agencje.
Co by było?
Obciągaczu pierdolony.
No, Westerplatte 2, tak?
byłaby na przykład, nie, byłaby na przykład
No. Bitwa Warszawska, no, tak.
prawdziwa historia tragedii smoleńskiej, że
Tak, czego?
Schowaj fujarę!
to pierdolony Tusk doprowadził do upadku naszej polskiej elity.
Co? No! Ale co ty mówisz, że co Tusk zrobił?
Ale trochę słabszym tonem.
Doprowadził do upadku naszej polskiej
Trochę mniejszym tonem.
Dobra,
świetlanej elity.
Ej, trochę ciszej.
a powiedz mi... Dobra, a powiedz mi, na jakiej podstawie wyciągasz wnioski, że to właśnie przez Tuska była katastrofa w Smoleńsku? Masz dowody?
Na takiej kurwa podstawie, że...
Ciszej, Radziu, ciszej. No, ciszej, mów, ale ciszej.
Dobra, na takiej kurwa podstawie, że dzień wcześniej pojechał i ukartował to z Putinem.
No, dajesz, dajesz. Na dworze wschodnim dojechać. To na piechotę. Tu, tam prosto cały czas.
Wylot, potem w autobus i jeden przystanek.
Parodii.
Nie, no pójdź. Ale na piechotę to jest 10 minut.
Tak, po pierwsze tak, pojechał dzień wcześniej i ukartował to z Putinem.
Tak, prosto cały czas.
Tragedia smoleńska się wydarzyła, to śmiał się perfidnie, perfidnie się śmiał.
Tak, śmiał się, tak. A wiesz czemu?
Bo wiedział, że...
Nie, nie.
A wiesz dlaczego? Bo wiedział, że wyeliminował swojego największego wroga, że teraz będzie mógł rozpierdalać naszą polską gospodarkę i naszą politykę. Jebany Tusk.
To teraz się zamknij i daj sobie powiedzieć. Wiesz czemu Tusk pojechał dzień wcześniej przed Kaczyńskim? Ponieważ według Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej i prezydent, i premier nie mogą się poruszać jednym środkiem lotniczym. Dlatego musieli to rozbić na dwa. Dlatego Tusk pojechał wcześniej, bo tego dnia, kiedy leciał Kaczyński, on podpisywał ważne dokumenty w kraju. Już wiesz?
To tylko tak, tylko ty tak uważasz i sorry.
Tylko ja?
I jestem pewny, że jak dalej będziesz...
Przepraszam, mogę panią prosić? Tutaj na chwilę, ale na chwilkę.
Mała sonda na temat Donalda Tuska, proszę pani.
Co sądzi pani na temat Tuska?
Cicho, cicho. Bez zaczepiania obcych.
Widzisz, nawet już pani się nie chce słuchać. Ja chciałem sobie tutaj się pani zapytać, bo mówi, że tylko ja tak twierdzę. Nieprawda, tak twierdzi generalnie większość społeczeństwa. Bo generalnie no, Kaczyński, no powiedz mi, co Kaczyński po śmierci swojego brata chciał zrobić?
Nie, nieprawda, nieprawda.
No, dajesz.
Jarosław Kaczyński, odnowiciel, i Marek Jurek, drugi odnowiciel, dokona cudu gospodarczego, jak wygrają wybory.
Tak, tak, kurwa. Wszystkim pozabierają, kurwa, i będzie, no.
Nieprawda.
Tak?
Mateusz.
Nie pozabierają wszystkim, tylko jeszcze po prostu będą rządzić tak, żeby po
Powiedz coś, bo...
Będą rządzić tak, żeby po prostu naszemu społeczeństwu
prostu naszemu społeczeństwu polskiemu lepiej
Tak?
polskiemu lepiej się rządziło.
się rządziło. Bo Tusk rozpierdolił...
Tak? No. Ciszej, Radzie, ciszej.
Bo Tusk rozpierdolił tak Stocznię Gdańską, kurwa mać.
No. No, Radzie, tylko ciszej, ciszej.
Rozpierdala gospodarkę od wewnątrz.
No.
Od wewnątrz. Od wewnątrz.
Od wewnątrz, tak. Ale to teraz raczej pokazuje, że od zewnątrz, a nie od wewnątrz. No.
No i od zewnątrz też rozpierdala.
Tak?
Tak.
A powiedz mi, w jaki sposób?
Taki z ciebie kozak, to zestrzyj dupą landrynkę.
<laughs> Piąteczka!
Taki kurwa kozak z ciebie, to przejdź na dietę bezglutenową.
Wow. Nie przeżyłbym nawet dnia.
Cięcie, cięcie!